Witajcie Państwo w prawie wolnej Polsce. <clears throat> Jak wiecie, blok, blok partii dotychczas opozycyjny wygrał wybory i mam nadzieję, że w miarę szybko rozpocznie się proces kształtowania nowego rządu z Donaldem Tuskiem na czele i będziemy mieli w końcu tą taką bardziej uśmiechniętą i, i wolną Polskę, których, której na pewno i Wy też sobie życzycie. Spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby przede wszystkim podziękować. Podziękować mieszkańcom Koszalina, mieszkańcom naszego regionu, okręgu za, za te wszystkie głosy, za udział w tych wyborach. Przecież wiemy wszyscy, że frekwencja była po prostu fantastyczna i myślę, że nikt nawet w takich naj, naj, najbardziej fantastycznych snach sobie takiej frekwencji nie życzył. Także Polacy, koszalinianie, jesteście wielcy. Dziękujemy bardzo. Spotykamy się też tutaj, żeby podsumować i żeby też przekazać kilka takich statystycznych informacji, przynajmniej ode mnie. <clears throat> Mianowicie mam takie zestawienie, które przygotował marszałek Senatu Tomasz Grodzki, z którym się wczoraj widziałem. I w zasadzie w każdym z powiatów na terenie województwa zachodniopomorskiego Koalicja Obywatelska zanotowała wzrosty i to bardzo duże wzrosty. To były wzrosty o tysiące głosów w porównaniu z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym. A PiS albo tych wzrostów nie notował, albo były one bardzo, bardzo niskie, a na, albo, albo nawet były też spadki. Jeżeli chodzi o, o miasto Koszalin, to PiS w dwa tysiące dziewiętnastym roku w samym mieście Koszalinie osiągnął wynik piętnaście tysięcy pięćset głosów, a teraz w tych wyborach to było niecałe piętnaście tysięcy głosów. Także to jest spadek o około pięćset głosów w stosunku do poprzednich wyborów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Koalicja Obywatelska natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku miała dwadzieścia tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć głosów, a teraz to jest dwadzieścia, prawie siedem tysięcy głosów i to jest ponad siedem, znaczy prawie siedem tysięcy głosów więcej niż trzy lata temu. To jest fantastyczny wynik, świetny wynik, który przyjmujemy oczywiście z dużą radością, ale też i wielką odpowiedzialnością, odpowiedzialnością za to, co teraz przed nami. I czujemy wagę tej odpowiedzialności, która, która teraz na nas. Wiemy, jak, jak wielkie nadzieje się z tym i w Koszalinie, i, i, i regionie się z tym wiążą. Oczywiście nie, nie zawiedziemy. Jesteśmy przekonani, że będziemy teraz uczestniczyć właśnie w tworzeniu nowej Polski, takiej Polski, jakiej sobie życzymy.
Ja się również bardzo chcę przyłączyć do podziękowań, bo to jest wielka sprawa. Wynik wyborów w Koszalinie i głosy oddane w okręgu i w samym mieście i w okręgu koszalińskim na kandydatów do Sejmu z listy Koalicji Obywatelskiej. Tomek o tym mówił, o statystyce, ale ja okręgową podam statystykę. Ona jest nadzwyczaj imponująca. sto dwadzieścia cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć głosów. Platforma Koalicja Obywatelska wygrywa wybory w tym okręgu, zdobywa cztery mandaty na osiem, czyli tak jak pierwotnie zakładaliśmy. Na jednej z konferencji ktoś, ktoś z Państwa mnie o to pytał, ile planujemy mandatów i odpowiadałem wtedy cztery. To był ambitny cel i wydawało się mało prawdopodobny, mało możliwy do zrealizowania i ten cel udało się zrealizować. Podobnie zresztą jak w przypadku miasta Koszalin, dwadzieścia sześć tysięcy łącznie głosów oddanych na listę Koalicji Obywatelskiej. Absolutny powód do dumy i do zadowolenia. Za to naprawdę bardzo serdecznie wszystkim mieszkańcom i Koszalina, i regionu okręgu wyborczego bardzo serdecznie dziękujemy. Wiemy, że nie udałoby się ten, osiągnąć tego sukcesu bez tak dużego poparcia i wsparcia ze strony mieszkańców regionu. Ja nie ukrywam, że mam też własną osobistą satysfakcję. Państwo to wiecie, to był dość wyjątkowy okręg wyborczy w wyborach do Senatu. Wyjątkowy dlatego, że zazwyczaj w wyborach do Senatu było dwóch, trzech kandydatów. Chyba w dwóch czy trzech przypadkach było ich więcej niż dwóch czy trzech. Ten okręg wyborczy sto, obejmujący miasto Koszalin i trzy powiaty, powiat ziemski, koszaliński, szczecinecki, sławieński. W tym przypadku kandydatów było sześcioro. Jeden z nich nawet był na tyle otwarty i szczery, że na jednej z konferencji przez was, z waszym udziałem powiedział, że on ma świadomość, że on nie wygra, no ale przecież nie o to chodzi, żeby on wygrał, tylko żeby Gawłowski przegrał. Więc ten plan, który był realizowany i przez PiS, i przez partię, mówię to z dużą przykrością Piotra Jedlińskiego, się nie powiódł. Bardzo serdecznie dziękuję mieszkańcom Koszalina i mieszkańcom tego okręgu, wyborcom, którzy po raz kolejny powierzyli mi mandat w wyborach do Senatu. Na, ten, na te sidła, które były zastawione na nich, nie wpadli. Udało się ominąć te rafy zastawione i, i, i udało się osiągnąć wynik nadzwyczaj dobry, bo chyba też rekordowy w przypadku tego okręgu. sześćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć osób zagłosowało bezpośrednio na mnie. Naprawdę bardzo serdecznie za to Dziękuję. Mając też świadomość, że moje kandydowanie nie było łatwe, mając świadomość nie tylko pełnej obstrukcji ze strony niektórych kandydatów, ale obstrukcji ze strony mediów publicznych, nie prywatnych pisowskich, tylko publicznych, które mają obowiązek uczestniczyć choćby w takim wydarzeniu jak to. Tego obowiązku nie realizują. Nie ma tutaj telewizji publicznej ciągle. Jeszcze trochę. Ci, którzy, nie żartuję, jeszcze trochę. Znaczy, ci, to nie jest, nie o to chodzi, żeby nie chodzili do, nie chodzić do PiSu. Tam też trzeba chodzić. Państwo ma być państwem normalnym, a nie wyznaczać, kto jest, kogo się lubi, kogo się nie lubi. To jest osobna historia. W wymiarze publicznym nie ma dla niej przestrzeni. I właśnie w tak, biorąc pod to wszystko pod uwagę, tym bardziej jest powód do dziękowań, jest powód do tego, żeby mówić ludziom, jak bardzo jest to dla nas ważne i też mówić, że te plany, które, o których opowiadaliśmy, chcemy realizować w całości. Te plany, które są opisane choćby w dokumencie programowym, który się nazywa sto konkretów na sto dni rządów. Każde z tych wyzwań tam zapisanych ważne, żadnego nie chcemy unikać i mamy świadomość, że te sto konkretów będzie można realizować od pierwszego dnia realnie rządów. Jesteśmy tydzień po wyborów, po wyborach ciągle jeszcze rządzi PiS, przypominam, ale mamy świadomość, że nawet jeżeli z opóźnieniem dwumiesięcznym, to te cele, które są tam opisane, będą w całości realizowane.
Bardzo serdecznie dziękujemy mieszkańcom Koszalina i mieszkańcom okręgu czterdziestego za przede wszystkim olbrzymią frekwencję. Dziękujemy za wszystkie głosy, które Państwo przeznaczyliście dla nas. Pewnie mamy niedosyt, oczywiście niedosyt. Może ja osobiście szczególnie dlatego, że dwieście trzydzieści cztery głosy, to tak by się wydawało żartobliwie mówiąc, chodzę po mieście i szukam tych głosów w oczach mieszkańców. Ale pamiętajcie Państwo, że my mamy dwie role do spełnienia na liście. Po pierwsze, rzeczywiście ciężko pracować i zrobić jak najlepszy wynik dla listy, po to, żeby tych kandydatów weszło jak najwięcej. Nam się to udało, dlatego myślę, że jesteśmy wszyscy zadowoleni i powinniśmy być zadowoleni. A wszystko się może zdarzyć w przyszłości.
Ja ze swojej strony bardzo cieszę się, że mogłam wziąć w tym udział razem ze swoim sztabem, którego, któremu chciałabym tutaj podziękować, ale również wszystkim wyborcom i wyborczyniom, bo jest to nasz wspólny sukces.
Sukces, że mamy nową, wolną, demokratyczną Polskę. Oczywiście mówię teraz hasłami, bo one są dla mnie bardzo ważne w tym momencie. Także z mojej strony ja dziękuję, włożyłam tyle, ile mogłam w kampanię i wspólnie z całą listą uzyskaliśmy wspaniały wynik i tutaj, co przedmówcy powiedzieli, uważam, że jest to nasz ogromny sukces. Natomiast zawsze sobie mówię, że mamy wiele ról do spełnienia, więc teraz zaczynamy następną rolę, czyli działamy w samorządzie na rzecz miasta Koszalina. Mam nadzieję, bo jesteśmy tutaj we trójkę radnymi, że miasto również nam wypięknieje.
Byliśmy jedną wielką drużyną, zdobyliśmy cztery mandaty. Jestem z tego niezmiernie dumny. Chciałbym podziękować mieszkańcom Koszalina, regionu, całemu okręgowi czterdziestemu, przede wszystkim za frekwencję i za zaufanie dla nas. E, Zrodził się fajny zespół, mówię o swoim sztabie, drużyna Tałaja. I tak jak zapewniałem na, już na forach oraz na Facebooku, drużyna Tałaja zaczęła działać i zapewniam wraz z całą drużyną, że będziemy działać na rzecz naszych mieszkańców Koszalina, ale także regionu.